Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku z Brawl Stars. A dzisiaj otworzymy sobie kilka megaboxów za gwiezdne punkty. Tutaj, no nie, to za chwilę wejdę tu. No, udało nam się zrobić tylko dwa razy, niestety. No tak to byśmy mieli dużo tych star pointsów, byśmy sobie kupili ofertę, która daje trzy, dwa megaboxy dodatkowo. Jeszcze są tutaj z karnetu. Paweł też ma na swoim koncie kilka właśnie takich megaboxów. No teraz już do niego dołączam. I zawalczymy w sumie to nie wiem. Nie wiem, o co możemy zawalczyć. No ogólnie o megaboxa, ale nie wiem, jakby to do końca ogarnąć. Dobra, będziemy robić tak, że grać będziemy na przykład yy, no losową postacią. No, Spajka to nie ma. Ale dobra, no jeszcze raz wylosuję. Jessie. I będziemy walczyć o to. Będziemy walczyć o to, <clears throat> kto będzie pierwszy robić opening megaboxów. Także on też sobie weźmie Jessie. Dobra. Także zaczynamy. Będziemy grać, myślę, żeby nie było za długo, do dwóch albo trzech. Znaczy, kile musimy robić, nawet botów. Dobra, mam jednego. Mam drugi. Spoko. Póki co dobrze idzie. O, tam jest jakiś bot. Nie, żebym tylko nie zginął.
No i zginąłem. Ty graj dalej sobie. Ile miałem killi? No właśnie. Raz, dwa, dwa.
Ja też miałem dwa.
No ale póki co.
Bo jak zginąłeś, to jeszcze tam jednego zabiłem.
Dobra, czyli na razie remis. Dobra, gramy dalej. Dobra. Dobra. To był mój kill.
Ile masz killi?
Czemu taka... Jeden.
Ja mam dwa.
No dobra, ostatnia gierka, trzecia. Czyli no już jedną przewa- przewagę jednego killa.
Ostatnie.
Ale ona miała damage z bliska. Ja myślałem, że ja sobie na spokojnie dam radę. Dobra, kolejny kill. Trzeci. Dobra.
Co ty już masz trzy kile?
No tak, bo tutaj znalazłem trzy osoby. Dobra, idę się wyleczyć, bo... Nie wiem, czy kile, wieży, kile wieżyczki też się będą liczyć.
Nie.
Dobra. Dobra. Mam cztery.
Co? To ja nie mam już... No,
A ty ile masz? A ile ty masz?
dwa.
Mhm. dziesięć powerów.
Dobra. Czyli miałeś ile?
Dwa.
Czyli wygrałem.
Tak.
Nie, już nie gramy. Dobra. Także jesteśmy już w menu. Też wyjdź. Dobra. Tutaj odbierzemy sobie jakieś pieniążki i punkty z alei. A teraz przechodzimy już do mega skrzynki właściwie. I uwaga, czy będzie jakaś postać? Zaraz się przekonamy. trzy, dwa, jeden. Niestety mamy piątkę. Do ośmiobitowca, do Broka, do El Primo, do Jackie, do Rosy. No i to tyle. Jeszcze sobie tutaj odbierzemy pieniążki. Teraz mamy małą skrzyneczkę. Shelly, Pam. Mamy dużą. Pieniążki, kiełek, Bo, Barley. I nie wiem, Megaboxa nie będę raczej otwierać. Ale zagramy sobie teraz jedną giereczkę. A duo niech będzie. Ja wezmę Franka. No i ty też sobie wybierz jakąś postać. A wtedy Paweł otworzy skrzynki na koncie swoim. Tylko że wiadomo, że na tym tablecie. Bo wtedy nie będziecie widzieć, czy coś mu upadło, czy nie. Dobra. Lecimy za tym Darylem. On będzie miał pewnie zaraz... No właśnie. Ja bym chyba już tak się nie fokusował. Dobra. Tutaj Nita z sześcioma. Ośmioma teraz.
No nie! No mogłeś mi pomóc. Bo miałem osiem y, drużynę dwóch ludzi, którzy mieli po osiem powerów, a ja miałem drugiego ulta. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną gierkę. Od razu bierzemy skrzynkę. Dobra, musicie uciekać. Dobra, tutaj widzę, że porobiłeś Shelly. A tutaj spróbuję ucieknąć. Mam ulta. Co? Ale masz respa. Coś tutaj nie wiem, czy masz w ogóle co ratować. Także wychodzimy. Jesteśmy już na koncie y, Pawła. On tutaj ma trochę już dalej wbity karnet. I ma tutaj jakieś punkty mocy. Do kogo, do kogo chcesz się dać?
Do Penny.
No to dam je do Penny. No i mamy dwieście punktów mocy do niej. Tutaj aleja się już powoli tobie kończy. Ale pozwolił mi Paweł otworzyć jednego megaboxa, także zobaczymy, czy coś wypadnie. No i mamy megaboxa przed sobą. Jest to drugi megabox w tym odcinku. No i zobaczymy, czy coś z niego wypadnie. No mamy pięć, ale trzysta golda to się na pewno ci przyda, bo ty bardzo potrzebujesz tego do ulepszania w ogóle postaci. A tak poza tym mamy dziewięć do Pam, dwadzieścia do Barleya, do Jackie trzydzieści trzy, do Sandy czterdzieści dwa, do Mortisa pięćdziesiąt cztery, no i bonus podwajacz żetonów. Dobra, masz tutaj otwierać karnet.
Dobra, otworzymy sobie to jest Megaboxa. Piąteczka, a dwieście dwadzieścia siedem hajsu. Godzina dwanaście.
Do ośmiobitowca dwadzieścia.
Do Sandy dwadzieścia sześć.
Do Rosy trzydzieści jeden.
Do Pam czterdzieści jeden.
I bonus.
Po dwa żetonów.
Tak się prezentuje ten mega box. Teraz mamy dwadzieścia gemów. Oczywiście on to otwiera.
Big Boxik. siedemdziesiąt trzy hajsu.
Jakieś tam punkty. Wiadomo.
No.
Mała skrzyneczka. Mamy sto punktów. Do kogo dasz?
Znowu do Penny.
Nie, no to będziesz... No dobra, no to... W sumie to, to nie jest takie złe, tylko pięć punktów straciłeś.
Ej. Co?
Co?
Bo ogólnie odebrałem te pieniążki, znaczy punkty mocy do Penny i dostałem dziesięć hajsu. Może, że, że jak jeden się zmarnuje, to chyba dostaje się dwa hajsu. Tak, tak może jest, tak dalej.
No, to by było ciekawe. No i mamy ostatniego megaboxa.
Dobra. I otwieramy.
Znowu piątka.
sto siedemdziesiąt sześć hajsu, mało. Do Shelly dziewięć. Do Tika dwanaście. Do Franka szesnaście. Do B pięćdziesiąt sześć. Do Karla sześćdziesiąt jeden. No i to wszystko.
No niestety nie ma żadnych mm, postaci ani nic takiego. No i myślę, że będziemy już kończyć. Także nie ma co przedłużać. Do zobaczenia. No i cześć. Pa!